Adam Mickiewicz, Ballady i romanse. Pierwiosnek. Z niebieńskich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek, najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Ja. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie, jeszcze północ mrozem dmucha, z gór białe nie zeszły pleśnie, dąbrowa jeszcze nie sucha. Przymruż złociste światełka, ukryj się pod matki rąbek, nim cię zgubi śronu ząbek lub chłodnej rosy perełka. Kwiatek. Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jedna chwilka, niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla druha lub kochanki? Upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie nad wianki. Ja. W podlej trawce w dzikim lasku urosłeś, o kwiatku luby. Mało wzrostu, mało blasku, cóż ci daje tyle chluby? Ni to kolory jutrzenki, ni zawoje tulipana, ni liliowe sukienki, ni róży pierś malowana. Uplatam ciebie do wianka, lecz skądże ufności tyle? Przyjaciele i kochanka, czy cię powitają mile? Kwiatek. Powitają przyjaciele mnie, wiosny młodej aniołka. Przyjaźń ma blasku niewiele i cień lubi jak me ziołka. Czym kochanki godzien rączek, powiedz, niebieska Marylko. Za pierwszy młodości pączek zyskam pierwszą, ach, łzę tylko.